Uaa, a co to za noc była? O. O. Hmm? Co to za kartka? Klas D? Klas D personel? Co? Jakie D dziewięć trzy cztery jeden? O co z tym chodzi? Czemu ja jestem w jakiejś celi? Halo.
Request to open up cell
Czemu ktoś tam gada? Halo. Co, co to jest?
Hey, they've got some work for you.
Czemu tu są ludzie? Co, czy kim wy jesteście?
Do me a favor and step out of your cell.
Czy, ty, kim wy jesteście? Halo.
Look, buddy, I don't have all day. I'm trying to be polite about this.
Dobra, wychodzę, wychodzę, ale...
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
Ja nie zamykajcie mój pokój, halo. Ale gdzie wy mnie prowadzicie? Halo. Halo.
Attention. Agent Ulgrin. Report to Light Containment Checkpoint Kilo B four.
Ale o co chodzi? Gdzie ja jestem?
Immediate service.
Halo. Ktoś może mi wytłumaczyć, gdzie ja jestem, czy nie?
So, uh, how's it going?
<clears throat> Jak idzie, no?
Uh, are, are you talking to me?
How is going?
Yeah, who do you think I'm talking to? This guy here with the punchable face?
O chłopie, ja jestem tu w jakiejś celi, no weźcie mi pomóżcie, nie wiem.
Of course I'm talking to you. Oh, I'm just a little surprised.
Kto tam jest? Ej.
I think this is the first time you've ever spoken to me.
Co za jakieś auto? Co za jakiś ten?
Well, yeah. It's your first day working here, so.
What the hell?
Don't forget, today is
S C P? S C P? Nie wiem nawet jak to wymówić w
Only ever
So head on down to the cafeteria and grab
sumie. Secure Contain Protect.
Really?
yourself a hot slice.
O, jakieś wojsko? Jest, jestem poborowy do wojska?
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and, uh, you'll probably be fine.
Jak możliwe, że będę dobry?
Oh, and by the way,
Dobrze. Co to znowu za kartka? Co to za jakiś S C P jeden siedem trzy? Gdzie ja trafiłem? Halo? <clears throat> O co chodzi? Czemu to jest czarna postać? <clears throat> Halo?
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber.
Containment Chamber to jest to? Siema, wypuścisz mnie? Halo, wypuścisz mnie? Ej, nie mogę stąd wyjść.
Please approach S C P one seven three for testing.
Ja, ja, ja wychodzę.
Did you really think you could just
Uh,
Dobra, dobra,
walk
there seems to be a
dobra,
out of here without me
problem with the
spokojnie, spokojnie.
noticing?
door control system.
Get back to the chamber now.
The door isn't responding to any of our attempts to close it.
I guess.
So please maintain direct eye contact with S C P one seven
I
Mhm.
three and...
Mam kontakt, aj. Ej, co, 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 co tu się dzieje? Halo? Halo? Ja chyba muszę uciec stąd, czy nie? O co chodzi?
Oh, shit. Oh,
Jakie shit?
F pięć? O ja, co, co, co? Czemu mam czarny ekran? Halo, co tu się dzieje? Halo? Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pro B G, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jeżeli oczywiście chcecie. No i co? Dziś jesteśmy w grze S C P Containment Breach Remastered. Tak, wiem, za głośne, nie mogę audio ustawić dobrze, bo to audio jest tak zbugowane w tej grze, że to już nie wiem. <clears throat> Dlaczego nie gram w oficjalną grę Containment Breach? Ze względu na to, że coś mi tam nie działa z plikami, ale ra-, raczej to będę naprawiał i jak chcecie, to mogę to nagrać, oficjalną wersję. No i tak samo jest jeszcze S C P Containment Breach Multiplayer, więc jak chcecie z Rog-, z Rogalem Productions albo z Tordos, to możemy zagrać, bo w-, można grać chyba w osiem osób. Ale dobra. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam powiedzieć, w sumie to nawet przeprosić was za to, że nie było odcinka przez ponad tydzień już. Sorry, ale no po prostu jak napisałem w tej oto karcie społeczności, niestety no miałem szkołę, e, p-, prywatne sprawy i tak dalej, i tak dalej. No ale co, no ja już wam dalej nie będę przeszkadzał i oglądajcie sobie w spokoju. Miłego oglądania życzę wam. No idziemy. Mamy tu dokumenty, jak widzieliście. Ale ogółem, no naprawdę, fajnie to wygląda wszystko. Tylko ja chyba się odsunę, bo mnie zaciuka. Dobra, ja sobie zapiszę grę, bo <clears throat> no właśnie. Coś mój głos tak brzmi ze względu na to, że jestem chory. Tak wiem, jestem chory od prawie roku, bo cały czas mam jakieś chrząkanie czy coś. O, helnach, misiek. Ale to po prostu, wiecie, takie <clears throat> no, kry-, krypka, której nie leczę, bo mi się nie chce. Medbay, mamy medbay. <clears throat> No i co my dzisiaj będziemy robić? Chciałbym dzisiaj dotrz-, dotrzeć między innymi do ulepszarki, jeżeli się uda. Ale no, to jest misiek, więc trzeba przebiec. Szy-, o, w helnach, ja nie mam tego. O, ale żebym zdążył. Idealnie, nie? Aż mi się dźwięk zbugował. <clears throat> Keycard is required to open this door. Yy, ale dobra. <clears throat> No i co, babo, biegniesz? Wow. Co się tak trzęsie tu? Sorry, nie ogarniam ogólnie tej community S C P. Ale no jestem nowy dosyć w S C P. No i oczywiście komputerek mi zamyka drzwi. Um, what? Ej, mam keycard, jakie to jest level jeden keycard. Co to jest? Wow, wow, what the fuck, co? Wow, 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 wow. To jest sound effect, jak taj, ty, taj, tytan, ty, ty, blablabla. No, jaja robicie. Jak tytan... Bo zaraz wam powiem, bo nie słyszycie pewnie.
Jak Tytan T V Man. Ten sound effect taki. Jak telewizorka wydaje dźwięk. O Jezus. Ha. Ej, bo ja nie mam dźwięku. Chyba ja dźwięku nie mam, ja ogłuchłem chyba i dźwięku nie mam jeszcze. Dobra, jest dźwięk już. O, to jest ten S C P, tam gdzie się pisze krwią. Wow! To nieźle, nie? Nieźle, orzeszek. mister Peanut. Do widzenia. O nie, to jest pewien austry-, austriacki malarz. Znaczy, no nie jakby austriacki malarz, tylko tak jakby jego żołnierz, powiedzmy. Jak weźmiemy tą czaszkę, to przenosimy się do pewnego pokoju. Czy wiem, pewnie to nie wygląda tak, jak po-, wyglądać powinno. Ale no, tu winda do piesków, no i heavy. Chyba musimy do piechów, do piechów, do piesków iść. Jest pewien hak na to, mianowicie jak tak robimy kamerę, to więcej widzimy. Ja sobie w ogóle zapiszę, bo ja nie zapisywałem tej gry. W ogóle w tej części, w Remastered, są dwa jakby te pieski tutaj, nie? Jest jeden, o proszę bardzo. Zapiszę se. Muszę czekać, aż przejdzie. Yeah, I'm cooked. Dobra, się schowałem tu. Ja chyba stąd nie wyjdę, nie? Dobra. <clears throat> No oni się tam zba- oni się tam zbagowali. Kurde, bym mógł zdążyć w sumie. Ja tylko gdzie on jedzie? Gdzie on idzie? Ja robię sobie save'a. A dobra, w dupę. Siema. A, a to jest noktowizor, dobra, nieważne, never mind. W sumie jak mam noktowizor, to mogę teraz lecieć. Mam pięć kresek baterii. Ale przypominajmy, że oni się tam zbagowali. Między innymi. Dobra, tam jest gość. I tutaj jeszcze musimy iść. Oh shit. Here we go again. <clears throat> Co jest? Słyszałem, jakby ktoś ten mnie gonił. To nara, nie? Nieźle. On się tu na mnie zrage'ował. Ja muszę iść szybko tu, połączyć to. Ściągnąć.
<clears throat> No i gdzie on teraz jest? Tutaj chyba będzie. Yes.
Somebody else.
Yeah, bro. Yeah, bro. No to nieźle. On... A dobra, myślałem, że on mnie zauważył już.
I thought I lost you for a moment there.
Se mrugnę. No, G G tak naprawdę, G G. <clears throat> Ja wiem, ja mogę pod F trzy używać sobie po prostu... E, o, dźwięk mi się zbagował wtedy. E, po prostu wiem, mogę używać sobie konsoli, konsoli, na przykład wyłączać te wszystkie S C P-ki, no ale po co, nie? Zabawy z tego nie ma. Bo to jest to, jakbym od tamtej strony wyszedł. Czyli gdzie teraz pójdę w sumie?
Show yourself!
Siema. Dobra, save'a robię. Pyk, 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 pyk. <clears throat> Stop pressing this fucking button. Zobaczymy, czy se spawni. A nie, nie spawni chyba. Nie spawni sto sześć. Uuu, gdzie jestem? No w sumie mogę zdjąć tego gogla już. Yy. O, jestem w ulepszarce. Tylko level... Nie, level dwójki. No oczywiście dwójki potrzebuję. Ej, no to w sumie trochę skopałem, bo w sumie ja mogłem iść do orzeszka. Jak mam jedynkę. Tam u orzeszka jest dwójka. Ja muszę zaczekać. <clears throat> Ale cóż, no trudno się mówi. Teraz jakoś to ogarnę. A ja tu byłem chyba. O. Nie, nie byłem tu. S F pięć zrobię. Tu będzie chyba. Będzie gość. Albo i nie. Dobra. Um. <clears throat> Jestem u tych. Ło, co to? O nie, martwy ten. Martwa klasa D. Nie. Oczywiście soczek. Nie będę go pił, bo ja w sumie dla kontentu mogę go wypić. A nie, ja krwawię już od razu, krwawię, lol. Dobra. Oczywiście, ja nie zapisuję, bo nie chce mi się. <clears throat> E, tu jest jakaś kulka. Tutaj będę chyba trójki potrzebował, no oczywiście. Um, tutaj będzie ten, e, no, jak on ma, plaga wychodził. No i oczywiście, nie? Oczywiście ten. Aj, kurde, muszę się wrócić teraz. No kurde, no. Muszę się wrócić przez wszystko tutaj, nie?
Ło! Aha, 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 aha. No to nieźle. Zginąłem. Zginąłem, kurde. Gdzie ja jestem? Ten. To, to co jestem. No i tutaj będzie ten. Czy ja tutaj dadłem? I on tutaj jest, gdzieś powinien być. On gdzieś tu jest. Actually, I didn't see him. So yeah. Dobra. Skibidi. Ez. Ez. A, bo ja jeszcze tutaj nie byłem przecież, no tak. Gdzieś tutaj będzie jakieś wejście dalej. To jest no clip. E, bateria, nie wiem, po co mi bateria na razie. <clears throat> Szedłem do noktowizora, ale tak pójdę ulepszyć sobie. O, karta level zero. Level zero keycard. Keycard. Medbay. Mogę otworzyć, ale chyba potrzebuję trójki. No a trójki. Ja to ja tu jestem na spawnie, ej. No to idę do orzeszka. Zrobić sobie kartę. Storage room. A bo to jest kask N T F-a. Mogę go założyć. Ballistic. Balistyczny hełm. You put on the helmet. Dobra. I tu jest light testing chamber. dwa B. I dobra, wchodzimy. I tu będzie orzeszek. To jest pad. To jest level dwa keycard. Zamykamy i zamykamy. Dobra, no to teraz idę do ulepszarki. Tutaj chyba ulepszarki nie było. Albo ja już nie pamiętam.
The shortest way out
Nie, to jest taka scenka.
Follow me.
Dobra. Kolejna karta. Będę miał więcej kart. <clears throat> Fuck you, Emily? Ej, co to jest? Ja nigdy takiego napisu nie miałem w ogóle. Ej, what the hell? Tutaj trójkę potrzebuję. Tego klucza. A, czwórkę nawet, o. Proszę. No ale ja tędy chyba nie szedłem. Tu jest maska. No i tu mogę otworzyć tą dwójką. <clears throat> Eee, no i tu nic nie ma, lol. Eee, dobra. No to nieźle. No fajnie, nie?
To był S C P Containment Breach Remastered. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie. Sorry, że tak krótki odcinek, ale za niedługo i tak, y, będzie większy odcinek, bo reakcja na Skibidi Toilet, który będzie odcinek godzinny. Ale jeżeli chcecie... <clears throat> O, tutaj się zrespiłem, nawet nie zapomniałem. Jeżeli chcecie drugą część, dajcie mi znaka w komentarzach. A ja co, widzę się z wami w następnym odcinku. I co? Do następnego i siemaneczko, elo. Co to za dźwięki? What the hell?